Witam w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zagramy w Steal a Brainrot. Ja mam pustą bazę, więc prawie jakbym zaczynał od początku. Mam kilka rebirthów. I dzisiaj po prostu chyba będziemy kraść. Tu gościu nic nie, nie ma. T T T Sahur mi jest potrzebny do rebirtha. Okazja brać i... Okazja raz na milion. siedem sekund. Mhm. Mam nadzieję, że on nie... Nie, on chyba już wie. I w sumie... Nawet nie jest źle. Nie jest źle, że mnie zamknął, bo ja nic nie mam. I ma takie fajne brainroty. Ja bym zabrał to tak szczerze, ale ja muszę te, te do tego. Do rebirtha. Czemu na re... Czemu na... Nie widzicie, jestem szybszy. Mam nadzieję, że ten gościu to jest jakiś... Ej. Nie, on tam nic nie ma. On ma tylko Yellow Watermelon Drill. Co on ma na plecach? Aha, Las Combinaciones. Dobra, siedemdziesiąt sekund. Teraz nie będę... Ej, wiem, ja zrespię podróbkę. I on nie będzie wie... On mnie będzie próbować bić. Nie, dobra, to jest dobre. Hehehe, dodaj, hehe, dodaj mnie. No już wiem, że ktoś nie będzie miał sekreta. To jest smutne akurat. Moja baza jest otwarta. Więc ja w sumie mogę zrobić tak, że od razu, od razu lecę. Dobra, dwadzieścia sekund.
Sigma Boy.
Sigma Boy ktoś kupił. Co dostanę w następnym rebirthie? Dostanę jedną gwiazdą. dziesięć sekund.
Tetete Saur.
No chyba nie.
Będzie tego atakować, błagam. Tak. Tak. On będzie tego atakować. Nie. Jaki noob.
Bombardiro crocodilo.
Co?
Bombardiro crocodilo.
Mhm.